Możemy sobie zrobiłam.
Among Us, tak jest.
Zamów już teraz preorder płyty Paliona lub box, albo box premium.
To będzie jeszcze tylko jedna rundka.
Pamiętajcie, że płyta z okładką trzy D będzie tylko i wyłącznie w boksach.
Ale bardzo długo.
Na płycie znajduje się dwanaście nowych utworów oraz trzy stare.
No to prawda, bardzo długa będzie.
Musisz mieć płytę Paliona w swojej kolekcji. W boksach jest wiele super rzeczy, a nawet płytę Tryb Kreatywny.
To! Będzie aż osiem osób! Nie przesłyszeliście się.
Także włącz tryb kreatywny już teraz i zamów na stronie tryb kreatywny kropka palionshop kropka p l.
Tak, to będzie osiem osób. Startujemy. I może ja będę impostorem?
Czy ty, czy ty chcesz przyjść do szkoły, kiedy będzie zamknięta? Tak, idziemy z...
No, może ja będę impostorem.
Dobra, chodźcie szybko za mną. Albo najpierw niech każdy sobie wybierze z domu to, co chce mieć.
Niestety nie. No dobra, fix lightsy. Zaraz zrobimy, widzowie. O, fix lights zrobili, dobra. No to nieźle, fajnie. Hmm, fajnie. Fix lights zrobione, zrobione fix lights. Kurde, chyba już ktoś nie żyje, mi się wydaje. Mam takie wrażenie, że już ktoś nie żyje. Kurde. Ej! A! To nie ty chyba. Ty, to nie on, albo to nie on. E, no wiedziałem! Ja już nie dwa je. No dobra, Nikal. Where was the body? Where was the body? Fo! O, Loadegola! O Jezu, całus kolejny. W tym dniu. Glo... I am engineer, pisze. The body was in security. Dobra, daję na Causa. Mhm. Głosuję na Caus. Pisze Rito is crewmate, okej. O kurde. Mm, mm, dobra, tylko dwie osobki, tylko to. Ej! Glopa Pro is in a not impostor. No skip vota! Dałem w końcu. Nie no, całus. Na całus. Tylko ja zagłosowałem. Niestety nikt inny nie. Bo się, bo nie znają się na Among Us. Na Among Us se nie znają, dokładnie tak. Dobra. Teraz lecimy, lecimy! Robić kolejny task. Może zaraz zabijemy. Ty, bo ona tak długo na zostało, może w końcu się zabije. Bo mnie już denerwuje powoli, bo teraz mi... Nie, bo, bo to jest kolejna gierka właśnie. No i po prostu... Wspom... Ej! Tu? Ej! Hmm? Czy tu? Tu? Czy tu? Tu, czy tu? Ej.
Czy to był shapeshifter? Czy duży, drugi klon? Hmm? Hmm? Dobra, nie, jeszcze było tego Causka. Hmm? Ktoś tu wchodził chyba stąd. Zobacz, mi się tylko pomyliło. A dobra, nie, mi się chyba tylko... Nie! O! Dobra, naprawione. Dobra, idę z kamerą. Co nie robić? Ja na drugą stronę po prostu przejdę. Na drugą stroną przejdę. Dokładnie. No tak tego engineera, kurde. Pyk. Start. Nie! Nie. Ja muszę stąd zaraz wyjść. Ej, widzowie. To jest... To jest Among Us! Dobra, co? Vasily Impostor. Kto to no Vasily? Ej! On mógł zrobić self-reporta! Oj, self... <laughs> No dobra, nie, no nie wierzę Causowi, ja głosuję na niego. No przecież ja miałem engineera! No właśnie tak, dlatego trzeba nie wierzyć Causowi. Dzisiaj tu się ciekawych rzeczy dowiaduję. Ja ci mówiłem, że... Ja, ja ci mówiłem, jak ze mną grałeś w Amonga, że nie można ufać Causowi, ale...